Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. U mnie dzisiaj wiosennie, po prostu jest tak piękna pogoda, już wiosna za oknem, ptaszki ładnie śpiewają, słoneczko świeci, jest ciepło, także ja już się nie mogę doczekać świąt wielkanocnych, bardzo lubię święta wielkanocne, przede wszystkim jak świeci słońce. Dzisiaj przychodzę do Was z testem takich drogeryjnych, tanich kosmetyków. Zobaczymy, czy u mnie się sprawdzą. Generalnie mam Catrice, Maybelline, Rimmel, takie marki, wiecie, drogeryjne. Zobaczymy, czy te kosmetyki się sprawdzą, mam nadzieję. Tutaj mam już je przygotowane i gotowe. Tutaj już mam wykonany makijaż właśnie tymi kosmetykami. Także jeśli jesteście ciekawi, jak go wykonałam i czy kosmetyki, o których zaraz Wam powiem, u mnie się sprawdziły, to zapraszam do oglądania dalej. No i zaczynamy nasz makijaż. Jak widzicie, tu mi coś wyskoczyło, jakiś nieprzyjaciel, więc szybko to muszę zakryć. Więc tak, nałożyłam sobie już krem, wklepałam go, to był mój krem ulubiony z Vichy Idealia. I teraz zaczynamy od podkładu i podkład to jest dla mnie nowość, aczkolwiek nie taka wielka nowość, bo ja już miałam ten Affinitone z Maybelline, natomiast miałam jakąś wersję z olejem arganowym, a widzę, że to jest bez tego oleju arganowego. Nie wiedziałam, że Affinitone ma dwie takie, nie wiem, wersje tego podkładu. No zobaczymy. Ja mam tutaj odcień 09 Opal Rose i zobaczymy sobie, jak on będzie mi odpowiadał. Widziałam w sklepie, że nawet ok był odcień. Widzicie, on jest dość rzadki, bo spływa mi po ręce, także biorę sobie gąbeczkę z Real Techniques. Ona jest zmoczona, wilgotna, więc nie będzie chłonąć tyle podkładu i wklepuję sobie go tą gąbeczką. Ja ją uwielbiam, ja się już kompletnie odzwyczaiłam od nakładania podkładu pędzlami, więc ona jest super. A propos, słuchajcie, jeszcze tej gąbki, to chciałam Wam się poradzić, czy w ogóle ją macie i chciałam Was spytać, czy ona już Wam też pęka. Zobaczcie. Tutaj widzicie, ona mi już pęka w niektórych miejscach, ale ja jej to wybaczam, bo ja już mam tą gąbkę, słuchajcie, od listopada, czyli naprawdę ona przetrwała moim zdaniem wiele, a nadal fajnie rozprowadza ten podkład, no tylko te dziurki tutaj. Wow, ale jestem blada, widzę. Dzisiaj jest takie ładne słońce i jeszcze mnie dodatkowo wybieliło. Słuchajcie, fajny jest ten podkład. Ładnie zastygł na twarzy. Twarz jest taka bardzo satynowa i on nie jest taki mokry na tej twarzy. Po prostu on zamienił się jakby w taki puder, także super. Dla mnie super, bo ja mam cerę mieszaną i nieraz się świecę na czole, także dla mnie super, jak jest podkład zastygający. I teraz absolutna nowość i to jest po prostu hit, że Catrice wprowadził po prostu ten produkt w wersji płynnej i to jest ten kamuflaż z Catrice, ale w wersji płynnej. I ja jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak on się sprawdzi. Czytałam i oglądałam filmiki, że ten podkład jest świetny, także zobaczymy. On jest wodoodporny i ja mam odcień... Jaki ja mam odcień? A, jest tu, 010. Także chyba to jest ten najjaśniejszy, bo tu są, z tego co pamiętam, dwa odcienie. Także nakładamy sobie na moje cienie pod oczami. Wow, ale on jest napigmentowany, widzicie to? Bardzo.
I ma dość duży ten aplikatorek. Jeszcze sobie tutaj oczy, tutaj na jakieś zmiany. O. No i wklepujemy sobie oczywiście też tą gąbeczką drugą stroną. Wiecie, co jeszcze zauważyłam? Że on bardzo, bardzo szybko zastyga. On jest już suchy pod tymi oczami i wiecie co, tak naprawdę nie trzeba go nawet pudrować. Świetnie, słuchajcie, świetnie mi zakrył te cienie pod oczami. Jak dla mnie piątka z plusem, naprawdę, wow. I wiecie, co ja jeszcze zauważyłam? Że on ma bardzo dużą pojemność w porównaniu do właśnie korektora Maybelline Affinitone. Ma tutaj aż 5 ml, to jest naprawdę, naprawdę dużo jak na korektor. Te korektory mają tak przeważnie 3 ml, a to jest naprawdę duży produkt. I bardzo się cieszę, bo no, on jest fenomenalny. Ja go kupiłam na stronie internetowej Minty Shop. Oczywiście linki do tych produktów znajdziecie w opisie, także się nie martwcie, wszystko Wam podlinkuję. Kolejna dla mnie nowość, którą kupiłam, to jest też Catrice. To jest produkt, który już od dawna, na który od dawna polowałam, czekałam na jakąś promocję w naturze, ale jednak promocji żadnej nie było od 2 miesięcy na te szafy Catrice, więc skusiłam się właśnie na stronie internetowej na Minty Shop kupić, no tam jest 5 zł chyba tańszy w porównaniu jakbyście kupowały stacjonarnie w naturze, także zachęcam Was. I to jest puder Prime and Fine, to jest puder matujący, wodoodporny, transparentny, także naprawdę świetnie. I zobaczcie, on jest zupełnie biały, wydaje być się biały, ale on podobno ma nie dawać koloru i tutaj mamy lusterko, także w ogóle świetna sprawa. I nałożę sobie go na twarz. I takimi bardziej ruchami stemplującymi wpracowuję sobie go w twarz. Faktycznie nie daje, słuchajcie, koloru. Dajcie znać, czy macie ten puder. W ogóle kusiła mnie też ta baza właśnie z Catrice Prime and Fine, taka w zielonej tubce, nie wiem, czy kojarzycie. Bardzo chciałam też spróbować tej bazy, czy faktycznie jest dobra. Tak teraz się patrzę na tą twarz i naprawdę ten puder daje świetne wykończenie. Takie, powiem Wam, nie wiem, ta twarz jest taka jakby rozmyta, taki, nie wiem, Photoshop na tej twarzy. Także naprawdę, no super. Wykończenie jest bardzo fajne. Co myślicie? Widzicie różnicę? Powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona i tym korektorem z Catrice, i tym pudrem. W końcu teraz mogę się przybrązowić, bo wyglądam tak blado, że szok. I tutaj użyję, może to nie jest moja nowość, ale to jest taka czekoladka z Bourjois brązująca. To jest odcień 51. I zawsze jak to otwieram, to tak pachnie czekoladą.
Dobra, o wiele, wiele lepiej. To teraz sobie szybko nałożę jeszcze róż i to jest Frat Boys The Balm, to też nie jest żadna nowość, ale żeby sobie dodać takiego lekkiego rumieńca. I jeszcze szybko rozświetlacz. Rozświetlacz mam z MACa, jak zwykle. I słuchajcie, to jest rozświetlacz, który chyba nigdy mi się nie skończy. Zobaczcie, no nie widać zupełnie żadnego ubytku, no może trochę. Ale ja już go mam naprawdę ponad rok i używam go codziennie. Dobra, twarz skończona i nie chcę, żeby to zupełnie było na mojej twarzy takie pudrowe, żeby ten makijaż miał takie pudrowe wykończenie, więc spryskam na koniec makijażu twarzy tą mgiełką z witaminą C z The Body Shop. Ona zdejmie taką pudrowość z twarzy i doda takiego naturalnego blasku, że ten makijaż będzie taki, no taki, wiecie, muśnięty słońcem, taki naturalny. Dobra, to teraz przejdziemy szybko do makijażu oczu, ale nie będzie to jakiś taki typowy makijaż oczu z cieniami, bo po prostu chcę dzisiaj tylko użyć tych nowości kosmetycznych, a nie mam cieni nowych, więc użyję sobie tylko tuszu nowego i kredki, którą kupiłam. Zależało mi, żeby mieć kredkę taką bardzo, bardzo miękką, którą da się rozetrzeć na powiece i skorzystałam z promocji, która była wtedy w Rossmannie i to było na wszystkie kredki z Rimmela i zależało mi, żeby mieć taką kredkę, której się nie temperuje, tylko która będzie taka automatyczna, wiecie, automatyczna tutaj wysuwana, bo ja nie lubię temperować kredek. Mi się te kredki później łamią, ja później te temperówki gubię, które muszą być specjalne do tych kredek, więc naprawdę chciałam sobie tego oszczędzić i postawiłam na kredkę automatyczną. Ona wyszła chyba w Rossmannie jakieś 13 zł po tej promocji, także naprawdę spoko. No i tak jak już Wam mówiłam, aha, pokażę Wam w ogóle nazwę. Pokażę Wam w ogóle zbliżenie, jeśli mój aparat to odda. To jest taka kredeczka. I tutaj jest automatyczna z tej strony, a z drugiej strony ma taką jakby, nie wiem, zobaczcie, gumeczkę do rozcierania. Aczkolwiek ja tej gumki nie będę używać, bo ona nie jest do końca precyzyjna. Te kreski, pamiętajcie, nie muszą być jakieś precyzyjne, bo teraz sobie będziemy je rozcierać i biorę sobie taki pędzelek i wszystko ładnie rozcieram.
I moim zdaniem, zobaczcie, oko jest jakoś bardziej podkreślone, mi się podoba ten efekt, jaki ta kredka daje. Dobra, robię szybko kreskę na drugiej powiece i zaraz do Was wracam. Kreski mam namalowane, od razu zobaczcie, jakoś lepiej to oko wygląda. Bardzo fajna jest ta kredeczka, naprawdę super się z nią pracuje, ona jest bardzo, bardzo miękka. Idealnie się ją rozciera, rozcierałam ją pędzelkiem z BH Cosmetics numerkiem 12. Także super się roztarła, ona nie zastyga. Mam nadzieję, że nie odbije mi się na powiece, bardzo bym tego nie chciała. To teraz ostatnia rzecz, ostatnia dla mnie nowość, to jest taki duo z Estée Lauder. I to jest, słuchajcie, taka Bold Volume Mascara liftingująca, także jestem bardzo ciekawa, jak ona maluje. I jak już zdążyłam zauważyć, ta szczota jest tak wielka, zobaczcie. Bardzo wielka, ogromna jest ta szczota. Nie lubię takich szczotek, ale spróbujemy. Dobra, jedziemy. Słuchajcie, umęczyłam się niesamowicie z tą maskarą, żeby cokolwiek ona mi podkręciła. Nie zrobiła zupełnie nic oprócz posklejania moich rzęs, także to jest jakiś koszmar, naprawdę. Coraz częściej przekonuję się, że takie tańsze tusze z Maybelline są lepsze niż na przykład Estée Lauder. Naprawdę koszmarnie jest ten tusz. No i dosłownie na sam koniec nałożę sobie coś na usta, bo mam nieco wysuszone. I nałożę sobie zwykły balsam do ust, który sama zrobiłam. To jest balsam z truskawkowej mamby. Jeśli jeszcze nie widziałyście tego DIY w moim wykonaniu, to tutaj macie link do tego filmiku, więc serdecznie Was zapraszam. Naprawdę balsam jest super nawilżający. Przepięknie pachnie tą truskawkową mambą. Boże, to jest coś cudownego, naprawdę. I nakładam sobie go na usta. Pytałyście się mnie, czy używam tych balsamów do ust w komentarzach. Więc jak widzicie, używam. Dobra dziewczyny, test nowości i makijaż jest właściwie skończony. Bardzo się cieszę, że przetestowałam te kosmetyki. Jestem pozytywnie zaskoczona tym pudrem i tym korektorem z Catrice. Naprawdę świetnie sobie poradził z jakimiś tutaj przebarwieniami, z moimi cieniami pod oczami. No coś cudownego. Puder świetnie rozmył cały właśnie makijaż. Pięknie tutaj wszystko zmatowił. Cera jest taka matowa i no nie wiem, moim zdaniem super to wygląda. Podkład też fajny, moim zdaniem nie różni się od tego z olejem arganowym. Ja lubię ten podkład, jest taki bardzo lekki i zastygający. Kredka też jak najbardziej super, jak widzicie nic mi się nie odbiło na powiece. Tusz oczywiście beznadziejny, to już Wam powiedziałam.
Nie wiem, jestem w szoku, żeby tak drogi tusz był tak sklejający i zupełnie nie dający żadnych efektów. Ale dobra, to pomijam. Co, dzięki Wam bardzo za oglądanie. Dajcie kciuka do góry, jeśli takie testy makijażowe Wam się podobają. Piszcie na dole, czy miałyście koniecznie ten kamuflaż z Catrice i na ile Wam starczył, czy miałyście ten puder z Catrice albo kredkę. Piszcie cokolwiek. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Do następnych filmików. Całuję Was, ściskam. Pa, pa!